An elegant weapon for a more civilized.
Tarik dotarł do Melek, uwięził ją i postanowił pozbyć się jej raz na zawsze.
W dziewięćset drugim odcinku Elif niespodziewany telefon od Vildan popsuje jego plany.
Sprawdź, co się wydarzy w dziewięćset drugim odcinku Elif. Tarik Murat Prosçiler wywiózł Melek, Selin Sezgin, na wieś i tam postanowił ją zabić.
Układając ubrania w szafie, Elif, Isabella Damla Güvenilir, upadła i straciła przytomność.
W dziewięćset drugim odcinku Elif Vildan (Özge Yıldırım) znajduje nieprzytomną Elif.
Nie wiedząc, co robić, dzwoni do Tarika. Ten jest zmuszony zostawić Melek.
Jedzie do rezydencji, by zawieźć Elif do szpitala.
Inci, Deniz Irem Morkoç coraz bardziej martwi się o Veysela (Hasan Ballıktaş).
Nie rozumie, dlaczego muszą nocować w domu Julide. Tülay (Derya Şen), choć sama pełna niepokoju, próbuje uspokoić dziewczynkę.
Şafak (Uğur Özbağı) robi wszystko, żeby Julide, Melis Koç i Emirhan byli bezpieczni.
W tym celu zostaje z nimi możliwie jak najdłużej, choć wie, że jest to niestosowne.
Leman (Parla Şenol) jest ciekawa, dlaczego jej syn wraca późno w nocy.
Şafak jednak zbywa matkę zdawkowymi informacjami. Wejselowi udaje się namierzyć samochód Tarika.
Elif odcinek dziewięćset dwa w poniedziałek, dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina czternastej w T V P jeden. Sprawdź program T V.